Dlaczego warto pikować pomidory i paprykę? Otóż rozsadzając siewki z mniejszej doniczki do większej, niszczymy system korzeniowy tej rośliny, przez co potem jest on pobudzany do silniejszego wzrostu. Dzięki temu możemy wyprodukować lepszej jakości siewki, które potem posadzimy do gruntu. Zaletą pikowania jest też to, że można sobie poradzić z wybujałymi roślinami. Często te rośliny są wybujałe, czyli są takie wydłużone, przeciągnięte jak tutaj i możemy je tutaj posadzić tak, że składamy tą łodygę w kształt litery U i zasypujemy, tak żeby zasypać te korzenie i po same liścienie w zasadzie możemy ją tutaj zasypać w ziemi i ta łodyga, ona w ziemi puści korzenie, przez co będzie jeszcze bardziej rozbudowany system korzeniowy.